Olsztyn hucznie przywitał nowy rok 2014. Olsztynianie zebrali się pod ratuszem, by razem spędzić Sylwestra. W centrum na placu Jana Pawła II zebrało się prawie 3000 osób. Oczekiwanie na północ uprzyjemnił olsztyniakom DJ Matson, który zaprezentował największe przeboje taneczne ubiegłego już roku. Na telebimach wyświetlono filmy, które przypominały mieszkańcom o tym, jak Olsztynowi minął rok 2013. Noworoczne życzenia złożyły im znane olsztyńskie osobowości. Tuż przed północą życzenia złożył mieszkańcom prezydent miasta Piotr Grzymowicz.
A żebyśmy wszyscy byli szczęśliwi.
Nowy rok tradycyjnie rozpoczął się w Olsztynie hucznym pokazem fajerwerków. Fajerwerki, łyk szampana i oczywiście życzenia. Czego tym razem życzą sobie olsztynianie?
Oczywiście wszystkiego najlepszego. Pomyślności, zdrowia, szczęścia. Patryk,
Wszystkiego najlepszego.
Żeby się na jak najlepiej układało i pijanego Sylwestra.
Zwiększenia pensji dla każdego pracownika, który pracuje w przedsiębiorstwie czy w różnym zakładzie. No i żeby im było lepszy rok niż ten starszy, który niedługo odejdzie od nas.
Dużo pieniędzy, miłości i wszystkiego co najlepsze.
A no wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Wszystkiego najlepszego. Dla babci, dziadków, dla rodziny całej. Żeby był lepszy jak był.
Wszystkiego co najlepsze. Oczywiście, tak.
Bo był gorszy, ale żeby ten był lepszy, nie? Nie za ciekawy był, ale żeby ten był za ciekawy.
Oczywiście. Tak. Żeby był lepszy.
Żeby to byli lepsi ludzie, bardziej wyrozumiali i żeby byli szczęśliwi.
Wszystkiego, wszystkiego co najlepsze dla mieszkańców Olsztyna, całego Lidzbarka Warmińskiego i dla wszystkich głównie życzę.
Tak jest.
Mieszkańcy Olsztyna zgromadzeni na placu twierdzą, że rok 2014 będzie musiał być szczęśliwszy. W końcu w poprzednim była pechowa trzynastka, a teraz czekają nas aż dwie siódemki.